Dobry wieczór, jesteśmy w Sanoku, witam się w tą piękną pogodę. A tak na serio mówiąc, dzień dobry wieczór w sumie, bo jednak jest wieczór. Witam się z Wami z Sanoka, gdzie będzie dwudniowa edycja Motoorkiestry Świątecznej Pomocy. Dzisiaj jest dzień taki bardziej pokazowy, nazwijmy to, czyli auta będą jeździć po tym samym placu, po którym jeździły rok temu. Jutro startują odcinki tutaj już mierzone na czas, plus odcinek drogowy, którego nazwy w tym momencie nie, w tym momencie nie pamiętam, Guziec, Prusiec, o, dokładnie. W skrócie mówiąc, ten plac mieści się za mną. Jutro prawdopodobnie zrobimy malutką roszadę, czyli dzisiaj troszeczkę posiedzimy tutaj, ale jutro jest także Motoorkiestra niedaleko stąd na Dębicy, gdzie jest pełna lista zgłoszeń, czterdzieści dwa samochody bodajże, do tego oczywiście jakieś dodatkowe auta typu show, więc spróbujemy odwiedzić dwie motoorkiestry w jeden weekend. Czy rozbiję to na filmiki dwa? Jeszcze nie wiem, być może. To jest w sumie fajny pomysł, żeby rozbić to na dwie osobne opowieści, to co się dzieje dzisiaj i to co będzie się jutro dziać na Dębicy, więc uderzamy na plac, zobaczymy co się dzisiaj tutaj dzieje. Noc. Ślisko, mokro z tego co słyszę. Sprawdźmy temat. Ale pizga, <laughs> za przeproszeniem. Jestem tutaj zaledwie dziesięć minut i, i, i już to czuję, już, już czuję to. No i właśnie tak się powinno jeździć. O to chodzi w show. Niech mu krawężniki lekkie będą. Tyle, finito, nul, nicht, nine. To będzie prawdopodobnie najkrótsza relacja w historii, ale króciutko zobaczyliście po prostu, jak to wygląda. Ja wracam, być może szybko uda mi się nawet ogarnąć dzisiaj te materiały. I jedziemy tu do Dębicy, tam gdzie spodziewam się, że będzie coś innego, coś nowego, więc zawsze coś ciekawego, bo tak jak mówiłem, na Dębicy jeszcze nie byłem, więc do zobaczenia jutro, jeżeli zdążycie jakimś cudem obejrzeć ten materiał jeszcze przed Dębicą. <laughs> Trzymajcie się, dziękuję Lostarkowi, Gitkarowi oraz M-Garage Motorsport, czyli tym, którzy mnie wspierają w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim.